No dzień dobry, słuchajcie. Skoro już jesteśmy bliziutko, to zobaczcie, gdzie jestem. A ostatnio, będąc w górach, jeżdżę trochę po skoczniach, jak wiecie. Parę już zrobiłam, a że dzisiaj tak naprawdę po trasie jest jeszcze Titisee-Neustadt. Zobaczcie. Jesteśmy w Titisee-Neustadt. Wybaczcie, że nie, że nie wejdę tam dzisiaj dla was. Niestety Zurich nie okazał się dla mnie przyjemny. Kontuzja przez przypadek stukniętej kostki o tapczan w hotelu. A, założone drugie nowe buty i otarte dwie, dwa pęcherze na końcu stopy. E, więc wróciłam do butów górskich, ale niestety kostka i te pęcherze dają o sobie znać, więc tym razem dla was się tam nie wespnę, chociaż nawet muszę wam przyznać, że był, dość powinien być fajny widok z góry, dlatego że za tymi drzewkami za mną widać już wioskę. Tu zobaczcie, jakaś mała skocznia treningowa była. Tak, to jest kawałek skoczni treningowej. Zobaczcie. Ale w stanie jest strasznym, wiecie? No, stan jest straszny tego. Zobaczcie. Gniazdo trenerskie. Powiem wam, że z samego wypłaszczenia, bo jestem już na strefie hamowania, z samego wypłaszczenia góry już nie zobaczycie. To jest też K sto dwadzieścia pięć. Rekord skoczni należy do Polaka. Właśnie sto czterdzieści pięć metrów skoczone oficjalny. Także skocznia dla nas znana. Jest tu restauracja, ale jesteśmy w poniedziałek, więc niestety jest nieczynna. Ale zobaczcie, oświetlenie, trybuny z jednej strony, z drugiej strony.
Także tak to wygląda, słuchajcie. A tu droga dojazdowa. No właśnie. A skoro jesteście ciekawi, jak to wygląda ze strony kibica, to zobaczcie. Z trybun w tle widać Titisee-Neustadt i z rozbiegu też to powinno być ładnie widać. Zobaczcie, metry lądowania. sto czterdzieści pięć metrów to jest rekord tej skoczni ustanowiony przez naszych. Tak to wygląda, słuchajcie, Titisee-Neustadt. Tutaj normalnie wisi billboard Audi. No i tu mamy małą taką domową kawiarnię, która dzisiaj jest niestety zamknięta z racji, że jesteśmy w poniedziałek. Ale za chwileczkę nadrobimy jeszcze jednym fajnym widoczkiem tutaj w Titisee-Neustadt, bo jest to bardzo fajna, nie wiem czy wioska, czy miasto, ale niemniej, no jak widzicie, trybuny, oświetlenie i sama skocznia z siebie, z dołu. Dobra, na razie. Cześć. No to tak, dzień dobry, słuchajcie, z Titisee. Byliśmy na skoczni, a teraz pokażemy wam jeszcze praktycznie fajny kemping nad jeziorem Titisee. Titi właściwie, bo Titisee to jest sama nazwa, zdaje się jeziora i miejscowości. Tu macie też kemping, możecie sobie przyjechać, przespać się. Bardzo fajna lokalizacja, zobaczcie. A to jest najbardziej znana chyba miejscowa, najbardziej znane foto z tej trasy. A cały ośrodek w ogóle leży, słuchajcie, w takiej fajnej dolince, otoczony górami. No to tyle, hej.